Mądrość Ojca Pio. dwudziestego ósmego marca. Bóg pozostawia cię w ciemnościach ducha dla swojej chwały. Czyni to także dla twojego wielkiego pożytku duchowego. Bóg chce, aby twoja nędza była tronem Jego miłosierdzia, a twe słabości stolicą Jego wszechmocy. Witajcie, moi drodzy. Wczoraj wspomnieliśmy o tym, że ojciec Pio przeżywał ciemności ducha właściwie przez większą część swojego życia. A dzisiaj to określenie pada w naszym cytacie dnia. Jako powód ojciec podaje, że Bóg czyni to dla swojej chwały, a również dla większego pożytku duchowego człowieka. Nie jest to łatwa tematyka i zarazem jest bardzo rozległa. Kiedyś ten temat już pojawił się na naszym kanale, przypominam sobie, a dzisiaj powraca ponownie. Oczywiście będzie to zaledwie kilka słów. Gdyby ktoś był tym bardziej zainteresowany, będzie mógł poszerzyć sobie ten temat, no ale już samodzielnie, chyba że znowu powróci u nas. Dobrze, spójrzmy jeszcze raz na dzisiejszy cytat. Dalej ojciec Pio pisze, że Bóg chce, aby ludzka nędza była tronem Bożego miłosierdzia, a ludzkie słabości stolicą Jego wszechmocy. To piękne, wręcz poetyckie określenie. Co to jednak oznacza? Wiele na ten temat pisał święty Jan od Krzyża w swoim dziele Noc ciemna. U podstaw zarówno tego dzieła, jak i pozostałych leży jego osobiste doświadczenie mistyczne. W dziesiątym rozdziale tego dzieła możemy znaleźć takie słowa. W czasie trwania oschłości tej nocy zmysłów dusze odczuwają wielkie udręki. W tej bowiem nocy, jak już mówiliśmy, przeprowadza Bóg zmianę, przenosząc duszę z życia zmysłowego do bardziej duchowego, to jest z rozmyślania do kontemplacji, na skutek czego nie może się on w rzeczach Bożych posługiwać swymi władzami.
Martwią się te dusze nie tyle z powodu oschłości, jakich doznają, ile z obawy, że się zgubiły na drodze Bożej, że utraciły dobro duchowe i że je Bóg opuścił, skoro nie znajdują w rzeczy dobrej żadnego oparcia czy smaku. Męczą się wtedy i usiłują, jak to zwykły przedtem czynić, zająć swe władze jakimś przedmiotem rozmyślania lub jakimś upodobaniem. Sądzą, że gdyby tego nie czyniły i nie pracowały, nic nie czynią. Wysiłki te spotykają się z wielkim niezadowoleniem i wewnętrznym wstrętem duszy, która chciałaby pozostać w owej bezczynności i ukojeniu, nie posługując się władzami. I tak trudzą się te dusze w jednym, a nie postępują w drugim. Szukając korzyści dla ducha, tracą ducha, którego miały w pokoju i uciszeniu. Podobne są do człowieka, który to, co już zrobił, zaczyna na nowo, który wychodzi z miasta, by do niego wrócić, puszcza zwierzynę, by znów na nią polować. Całe to utrudzenie jest w tym wypadku bezskuteczne, gdyż, jak to zostało powiedziane, nie uzyska już nic danym sposobem postępowania. Gdy poprzednio cytowałem to dzieło, ktoś dopytywał w komentarzu, skąd dokładnie pochodzą te słowa. Tutaj oczywiście to tylko fragmenty, ale jeżeli taka treść do kogoś przemawia i za taką tęskni, a może i przeżywa coś na podobieństwo tych opisywanych tutaj rzeczy, to może znak, aby zajrzeć do tych dzieł nieco więcej. Podpowiem, że te treści są dostępne w książkach, ale także wiele z nich można odnaleźć w internecie. We wspomnianym dziele jeszcze dalej czytamy takie słowa. Jest to dalej rozdział dziesiąty, teraz punkt drugi. Jeśli dusze będące w tym stanie nie znajdą kogoś, kto by je zrozumiał, będą się cofały wstecz, zejdą z drogi lub na niej osłabną. Przynajmniej zaś nie będą postępowały naprzód, gdyż im przeszkodzi w tym zbytnie staranie, by iść dawną drogą rozmyślania dyskursywnego. Utrudzą i znużą nadmiernie swą naturę, mniemając, że taki stan przyszedł na nie za ich niedbalstwo i grzechy. Tymczasem utrudzenie to jest już zbyteczne, gdyż Bóg prowadzi je inną drogą, całkowicie odmienną od pierwszej, to jest przez kontemplację. Pierwsza droga polega na rozmyślaniu dyskursywnym, a druga nie podpada pod wyobraźnię ani rozważanie dyskursywne.
Ci, którzy znajdą się w takim stanie, powinni podnieść się na duchu i trwać w cierpliwości, porzucając troskę. Niech ufają, że Bóg nie opuszcza tych, którzy Go szukają prostym i szczerym sercem, ani też nie odmówi im potrzebnej pomocy na tej drodze, dopóki nie doprowadzi ich do jasnego i czystego światła miłości, którego udzieli im w drugiej, ciemnej nocy ducha, jeśli zasłużą sobie, żeby Bóg ich w nią wprowadził. Aby zrozumieć, o co w ogóle w tym chodzi, trzeba się nieco skupić. Nie jest to codzienna rzeczywistość człowieka. Więc ogólnie dość trudno czasami to pojąć. Objawy przeżywania nocy duszy mogą nieco przypominać depresję. Rozeznanie tego zagadnienia jest dość ważne, gdyż od diagnozy zależy dalsze podejście do tego tematu. Początkowo w opisie depresji i ciemnej nocy występują podobieństwa. Zarówno w depresji, jak i w ciemnej nocy ludzie doświadczają uczucia własnej bezbronności i nagości, samotności, opuszczenia i wyobcowania. Czują się bezwartościowi, wewnętrznie odwróceni, winni i grzeszni. Doświadczenie to jest przesycone strachem, beznadziejnością i bezsensownością. Człowiek przeżywa w sobie głęboką ciemność. Jan od Krzyża sam często łączy melancholię z ciemną nocą. Niektórzy ludzie cierpiący na depresję przechodzą przez doświadczenie ciemnej nocy, a wtedy ważne jest, jak interpretują zarówno depresję, jak i noc ciemną. Jan od Krzyża surowo osądza niektórych przywódców duchowych, którzy nie mają pojęcia ani o depresji, ani o ciemnej nocy. Niektórzy duchowi towarzysze zachowują się jak przyjaciele Hioba. Uważają, że doświadczanie ciemnej nocy to jedynie melancholia albo handra. Sądzą, że to jakiś grzech czy jakiś ciężar są przyczyną tych przeżyć. Jednakże takimi interpretacjami ci przywódcy duchowi tylko szkodzą. Wpędzają ludzi w rozpacz albo zgorzknienie. Powstaje pytanie, czy takie przeżycia mogą dotyczyć wyłącznie mistyków oraz osób na jakimś nie wiadomo jak wysokim, zaawansowanym poziomie duchowym? Okazuje się, że, i tutaj cytat z pisma Głos Karmelu, Każdy, obojętnie w jakim stanie żyje, przeżywa swą noc. To łaska, której Bóg udziela w wielu okolicznościach i na różne sposoby, dostosowując się jednak zawsze do rytmu i potrzeb człowieka. Noc jest konieczna, by móc już tu, w życiu obecnym, doświadczyć radości zjednoczenia z Bogiem. A nie można jej przeżywać, będąc osadzonym w niewoli pożądań, zamkniętym w ciemnościach schematów myślowych i przywiązanym do tego, co przejściowe. Noc jest zatem koniecznością. Nie jest jednak brakiem, raczej zobojętnieniem, oziębłością myśli, woli i serca wobec wszystkiego, co nie jest Bogiem. Kiedy już osoba wejdzie w ów proces oczyszczenia, wchodzi w relację ze wszystkim i ze wszystkimi w wolności, bez przywiązania, bez zależności i dominacji. Jan od Krzyża twierdzi, iż Bóg trapi jedynie po to, by wywyższyć. W procesie wyzwalającej nocy Bóg ze stanu niewoli podnosi nas do stanu wolności dzieci Bożych i dopuszcza do uczestnictwa w swej boskiej naturze, abyśmy w ten sposób, wolni od pożądań, przywiązań i zniewoleń, posiadali wszystko tak, jak to posiada Bóg. Kochali wszystkich i wszystko tak, jak kocha Bóg, i aby nasze myślenie, nasze miłowanie i działanie było boskie, to znaczy na sposób Boży. Oczywiście nie wszystkie trudne doświadczenia przeżywane przez człowieka są znakiem takiego stanu. W nocy, o jakiej mówi Jan od Krzyża, kładzie się mocny akcent na konieczność oczyszczenia wewnętrznego, które pomaga wziąć naznaczoną realizmem odpowiedzialność za życie i oglądać ją z perspektywy miłości Boga, który zawsze jest dobry. Przykładem jest Jezus Chrystus. Cierpiał głód, cierpiał ubóstwo, niezrozumienie, prześladowanie, niesprawiedliwość, kłamstwo i wreszcie śmierć. I nie dlatego, aby potrzebował oczyszczenia. Przyjął On ludzką naturę ze wszystkimi jej konsekwencjami, abyśmy i my w różnych kontekstach, kulturach i sytuacjach uczyli się przyjmować naszą kondycję osób ograniczonych. Co robić? Z pewnością w przeżywaniu nocy potrzebne jest rozeznanie duchowe. Kiedy już stwierdzimy, iż doświadczamy właśnie tej łaski oczyszczenia, którą Jan od Krzyża nazywa nocą, pierwszą rzeczą, jaką należy czynić, to jest obudzić w sobie wdzięczność za ów dar.
Dalej potrzeba głębokiego zaufania Bogu, który zawsze i we wszystkim działa dla naszego dobra. Posiada względem nas dobrą wolę i kocha prawdziwie. Trzecim elementem jest cierpliwość, z jaką trzeba znosić noc ciemną oraz pokorna prośba, by owa łaska tak ważna dokonała w nas oczyszczenia. Takie właśnie postawy winny towarzyszyć nam w każdych okolicznościach. Noc bowiem nie ogranicza się tylko do szczególnych okresów życia, lecz przeżywamy ją praktycznie podczas całego jego biegu. Choć oczywiście bywają momenty, w których odczuwamy ją intensywniej. Są to chwile milczącego działania i wzmożonego zaufania Bogu. Mam nadzieję, że te niełatwe zagadnienia, chociaż przedstawione tutaj bardzo ogólnikowo, nikogo nie osłabiły zbytnio, a może i kogoś zainteresowały. Uzupełnijcie je tam w komentarzach, a może ktoś podzieli się jakimś swoim doświadczeniem z tego zagadnienia albo wiedzą. Szczęść Wam Boże! No i spotykamy się, mam nadzieję, jutro. Hej, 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 hej. Do jutra!